Cześć! Dzisiaj po naprawdę długiej przerwie chciałbym Wam przedstawić gitarę, która spoczywa u mnie na udzie. Mianowicie jest to gitara S X V T G Series S T L A S H, jak dobrze pamiętam. Nazwa już bardziej skrótowa, y, być chyba nie może. Zauważyłem, że ostatnio producenci gitar, albo może już nawet od dłuższego czasu, prześcigają się w dodawaniu kolejnych literek, których rozszyfrowanie pozostawiają nam do nazw gitar. No ale dobra, taka dygresja na boku. Gitara jest, e, gitarą, e, która przypominać ma Telecastera, ma być jego repliką, kopią, jak zwał, tak zwał. E, seria V T G jest to wysoka seria z, od marki S X, czyli no, powinniśmy już czegoś tutaj od niej wymagać, tym bardziej, że cena w tym momencie nowego takiego instrumentu zaczyna się w sklepach od mniej więcej tysiąca stu złotych w górę, a zapowiadane są podwyżki, czyli pewnie będzie w granicach tysiąca trzystu złotych oscylować. Przy obecnej inflacji niedługo to może być wartość chleba, natomiast no, na tę chwilę możemy jeszcze za to kupić gitarę. Tylko czy dobrą? No i w tym teście postaram się odpowiedzieć na to pytanie. Ale zacznijmy może od podstaw, czyli od tego, z czego się ta gitara składa. Mamy jesionowy korpus, korpus ładnie wyprofilowany, faktycznie wygląda jak Telecaster. Co ciekawe, zaledwie dwuczęściowy, czyli mamy tutaj dosyć duży plus, jeżeli chodzi o tę gitarę.
Do tego korpusu mamy przykręcony gryf, gryf klonowy z podstrunicą również klonową, na którą nabito dwadzieścia jeden progów, z wstawką, nie znalazłem informacji jaką, najprawdopodobniej jest to orzech. Przykręcane mamy to na trzy śruby, a struny, jak widać, przechodzą strings through body. Ok, ale to tak na marginesie. Yy, mamy oczywiście sześć kluczy. Klucze są marki S X, czyli najprawdopodobniej jakiś chiński bądź też koreański wypust. Yy, siodełko, mm, znalazłem informację, że jest to imitacja kości słoniowej, czyli po prostu najprawdopodobniej jest to twardy plastik. Bardzo ładny binding w koło gryfu, może się to podobać lub nie. Moim zdaniem w przypadku tej akurat gitary całkiem ładnie to się komponuje. Płytka perłowa, dwa przetworniki jak to w tele, dwa single, lipstick oraz mm, klasyczny singiel. Jeżeli chodzi o ich brzmienie, no brzmią jakoś tam, brzmią w miarę poprawnie, nie ma tutaj jakiegoś dramatu, chociaż z pewnością, jeżeli ktoś by kupił tę gitarę, to jest to jedna z pierwszych rzeczy do zrobienia, ale rzeczy tych będziemy mieli trochę więcej, ale o tym później. Yy, oczywiście volume, tone, yy, trójpozycyjny selektor pick-upów, mostek yy, z możliwością regulacji długości menzury dla każdej ze strun, co w Telecasterach wcale nie jest takie oczywiste. No dobra, gitara troszeczkę ze mną posiedziała. Yy, miałem zrobić test dużo wcześniej, ale niestety nawarstwiło mi się dosyć sporo spraw. Czasu też zwyczajnie nie miałem, więc test dopiero dzisiaj się pojawia. Gitara sama w sobie sprawia wrażenie faktycznie dosyć podobnej do Telecastera i mając tutaj w domu możliwość porównania jej z meksykańskim Fender Telecasterem z roku dwutysięcznego, no mogę co nieco powiedzieć, czy ona faktycznie naśladuje tego Tele, czy nie. Manualnie dosyć zbliżona, chociaż wydaje się nieco bardziej modern, nie jest to takie klasyczne odczucie Telecastera w łapie. Brzmieniowo nawet, nawet nie jest tak daleko w lesie w porównaniu właśnie do e, wspomnianego wcześniej przeze mnie Fendera. Problemy pojawiają się natomiast, jeżeli chodzi o odczucia manualne w tej gitarze. E, Pomimo tego, że jest ona po profesjonalnej regulacji, to no nie jest to najwygodniejszy instrument w łapie. Struny, pomimo tego, że są dość nisko nad gryfem, no, sprawiają wrażenie jakby troszeczkę za twardych, za sztywnych. No i to wszystko razem nie gada ze sobą najlepiej. Niestety po pół godzinie gry na tej gitarze po prostu ma się dość, ma się ochotę odłożyć ją na bok. Oczywiście mówię to porównując to, ten instrument do Fendera, natomiast trzeba przypomnieć, że ten Fender to jest Meksyk, to też nie jest nie wiadomo jaka wysoka liga, aczkolwiek tutaj różnica dla mnie była zauważalnie największa. Jeżeli chodzi o kwestie wykończeniowe, nie mówię tutaj o spasowaniu elementów, bo to wpływa oczywiście na komfort gry. Jeżeli chodzi o wykończenie pod kątem położenia lakieru, yy, jakichś baboli mniejszych, większych, to jest to instrument naprawdę wykonany całkiem, całkiem przyzwoicie i tutaj nie możemy się do niczego przyczepić. Yy, Będzie na pewno cieszył oko, no piękny, piękny obraz drewna widoczny pod przeźroczystym poliuretanowym lakierem. Naprawdę, naprawdę całkiem, całkiem przyjemna dla oka uczta <laughs> serwowana jest przez ten instrument. Natomiast no cóż, no najważniejsze jest tak naprawdę, jak dany instrument gra. Tym razem postaram się zrobić całość testu na jednym ustawieniu wzmacniacza. Z racji tego, żeby po pierwsze nie jest to gitara do łojenia, po drugie jest to instrument, który w gruncie rzeczy ma być dosyć uniwersalny, a po trzecie w ten sposób też będziecie mieli największe pojęcie o tym, jak reagują przetworniki na to, co gram. Zaznaczam, nie grałem naprawdę długo, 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 więc dajcie mi tam troszeczkę litości. Ok, no to zaczynamy. No i już pierwsze akordy, które zagraliśmy, pierwsze riffy, które zagraliśmy na tej gitarze, wskazuje na to, że ona brzmi całkiem, całkiem znośnie. Jeżeli chodzi o kwotę, yy, która wiąże się z zakupem nowej takiej gitary, no to jest to jak najbardziej uzasadnione. Nawet bym powiedział, że ona brzmi całkiem, całkiem nieźle jak na te pieniążki. Spróbujmy troszeczkę bardziej lightowo zagrać. Połączmy obydwa przetworniki, posłuchajcie, jak to teraz zagada. Damy troszeczkę więcej ognia. No, ogień ze strony gitary był, z mojej strony trochę mniej, natomiast mniej więcej wiemy, o co chodzi. W dalszym ciągu brzmi to, brzmi to całkiem, całkiem spoczko. No i może jeszcze na tych samych ustawieniach przetwornik pod mostem. Tutaj będzie oczywiście, wiadomo, troszeczkę bardziej z pazurkiem.
Całkiem, całkiem znośnie. Dobra, nieistotne. Jeżeli chodzi o takie rockowe zagrywki, jakieś tam troszeczkę bardziej ukierunkowane nagranie solowe, jest całkiem, całkiem nieźle. Zobaczmy, czy w jakimś hard rockowym brzmieniu, no, o metalowym to raczej tutaj nie będziemy rozmawiać, ale zobaczmy, czy to się jakoś tam sprawdzi. No, tak jak powiedziałem, no gitara jakoś tam od biedy jest w miarę uniwersalna, nawet to jakoś brzmi. Zwróćcie uwagę, że tutaj wzmacniacz jest nie dosyć, że dopalony, a to jest potężny wzmacniacz, bo mamy symulację Friedmana, który, uwierzcie mi, potrafi zrobić piekło. W dodatku dopalonego w tym momencie T S M. No, mogłoby to brzmieć naprawdę, naprawdę przepotężnie na innej gitarze. Tutaj jest po prostu jakoś.
Jakoś to brzmi, ale absolutnie bez szału. Jakie są największe plusy tej gitary? Na pewno to, jak wygląda. Na pewno to, że jest wykonana, przynajmniej w teorii, z całkiem spoko materiałów. Nawet te przetworniki jakoś się tam bronią. Natomiast wszystko to niestety blednie przy jakości spasowania elementów. Przy tym, że wyregulować nie idzie jej tak, jak chociażby konkurencyjnych Harley Bentonów, które, no nie oszukujmy się, ja tutaj zawsze je chwalę, ale chwalę je w tej półce cenowej, do której należą. Jeżeli chodzi o instrumenty wyższe, no, wyższej serii, no to wiadomo, że to troszeczkę inaczej wygląda. Natomiast S X jest mniej więcej w tej samej półeczce cenowej, nawet podobnego Harley'a można dostać dwie stówki taniej. I tak naprawdę nie jest to gitara chociażby na tym samym poziomie wykonania, ona jest ciutkę niżej. Z pewnością wygląda pięknie, z pewnością można na niej fajnie grać i dużo osób się ze mną nie zgodzi, ale trzeba sobie powiedzieć jasno, nie jest to instrument rewelacyjny, jest to instrument poprawny, w którym niestety można by było troszeczkę popoprawiać. Może gdyby ktoś zainwestował troszeczkę więcej pieniążków, szłoby ogarnąć kwestię spasowania elementów. Natomiast no, na tę chwilę jest tak sobie, tak średnio. No i z takimi przemyśleniami Was zostawiam. Instrument dobry, dobry minus, ale myślę, że w takich pieniążkach mimo wszystko, jeżeli dobrze poszukamy, możemy znaleźć coś ciekawszego, chociaż ciężko będzie znaleźć coś ładniejszego, więc jeżeli wygląd ma dla Was znaczenie, to ten instrument wart jest zakupu. Jeżeli wygląd spada na któreś tam miejsce, to rozejrzyjcie się też za innymi markami, bo można znaleźć coś ciekawego, choćby ze stajni Vintage czy ze stajni Harley Benton, które wydają mi się po prostu bardziej atrakcyjnymi instrumentami. No cóż, jest to drugi S X, którego miałem na kanale. Tamta gitara była poprawna, ta jest poprawna, przynajmniej trzymają poziom. A z Wami się już żegnam, spokojnego dnia Wam życzę, pysznej kawusi i tyle. Na razie, do następnego. Cześć.